Cześć, tutaj Leszek, prowadzę bloga Elektryczny Dom. Dzisiaj taka porada, bo przyszedł klient z oprawką na żarówkę. To jest akurat E14, ta mała, ale są też większe i nie wiedział, jak to się rozbiera. O. No tutaj kołnierz to jest do zawieszenia, wiadomo, tej klosza, ale co tutaj? O, to jest taka oprawka na żarówkę, jest mała. Jak ją się otwiera? Trzeba mieć śrubokręt. Niby to jest takie proste, ale jak się nie wie, o, to tutaj się podważa z drugiej strony i to wychodzi. Po prostu są tutaj takie zatrzaski, proszę zobaczyć. O, i one wchodzą. Czyli otwieramy, podnosimy to. Można jedno, a można od razu drugie. To już będzie w zależności. O, jak jedno podniosę, no to drugie się zatrzaśnie. Raczej jedno. I otwieramy. Tutaj są dwa oczywiście te zaciski. To są zaciski takie jak kostka Wago. Czyli co robimy? Nie są to zaciski oczywiście śrubowe, tylko wciskamy tutaj przewód. Ja nie chcę tego wcisnąć, bo to jest nowa ta oprawka, ona pójdzie do sprzedaży, ale tutaj powinno się wcisnąć tylko przewód i to powinno być wystarczyć zaraz tutaj. O. Wciskamy i już jest. Nie wciskamy tu, tylko wciskamy tu. Widzicie, sam popełniłem błąd, a na błędach się człowiek uczy. Gdzie wciskamy? Tu, o, w te dziureczki. Widzicie? Te dziureczki, nie tu. Ja od razu myślałem, że tu i tu, zrobiłem błąd. Wyciągnąć powinno się kilka razy pokręcić i powinno wyjść. No, ja tak pokręciłem, że ruszyłem statywem. Czyli pokazuję jeszcze raz, wkładamy w tą dziurkę. O, jest, jest. Pokręcić kilka razy i wychodzi. Jak później zamykamy, oczywiście jak mamy przewleczony przewód tutaj, już podpięty, no to tylko wciskamy i wieszamy. Ta to jest klosz przytrzymująca, taka nakrętka na nim jest, wisi sobie klosz. Czyli samemu można sobie zrobić również żyrandol. Kupić klosz, taką oprawkę i kawałek przewodu już jest. Czyli wiemy, jak otwieramy.